Magnolia kwitnie ładnie. Było kilka dni bardzo ciepłych i zakwitła i już trzy dni, trzeci dzień właściwie, tam jest jeszcze jedna magnolia. Teraz tylko się robi bałagan. Ja mam kurki, to one chodzą i jedzą listeczki z tej magnolii. Um, magnolię właściwie można, magnolię można suszyć i można robić herbatkę z niej. Także dzisiaj mamy um, czwarty, to jest kwiecień, ósmego kwietnia, czwartek. Zrobiło się dosyć chłodno, jest tam um, czterdzieści osiem stopni Fahrenheita i kurki jeszcze chodzą po ogrodzie. Basen będziemy niedługo otwierać. Tam jeszcze chodzi jedna kurka. Siódma godzina wieczorem, już po zachodzie słońca. Chłodno jest właściwie jeszcze. Było kilka dni ciepłych, tak jak mówiłam, ale magnolia zaczęła kwitnąć i kwiatuszki teraz opadają bardzo szybko. Jakby było chłodniej, to by się utrzymały dłużej prawdopodobnie. Przepięknie. Tutaj też magnolia. Tak, tylko króciutko wiosna w okolicach Chicago, przepięknie. Dobrze, teraz pójdziemy na front, na przód domu, pokażę kwiatuszki, jakie mam.